Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie, z tej strony Orcia, a Wy jesteście na moim kanale. Zaczynamy nowy dzień, idziecie ze mną do kuchni zrobić śniadanie. Dzisiaj jestem pełna energii, więc mam nadzieję, że ten stan będzie mi towarzyszył do końca dnia. Oby. Hmm? Tutaj w piecu siedzi dla mężunia śniadanko i wszyscy, którzy są strasznie oburzeni, że jak to ja mężowi śniadanie robię. No dla mnie to jest zupełnie normalne, nie widzę w tym problemu i to jest e, normalne. Jeszcze raz podkreślę, normalne. Dla mnie. Może nie dla Was, ale dla Was nie musi. Dzisiaj taki pan nas odwiedził. Trochę wieje. I poleciał na drzewo. Voila! Orciowa kuchnia dzisiaj serwuje na śniadanko jajecznicę, pomidorki, pieczone kiełbaski śląskie z dużą ilością zapieczonych warzyw. Hmm? I chyba kolejna burza przed nami. Niebo nie wygląda zbyt dobrze, ale tak patrzę, że na podwórku nie mamy nic, co byłoby niezbędne do zabezpieczenia, więc na luzie niechaj będzie. Wychodzimy, słuchajcie, pakować się do samochodu, a tutaj ten nasz piękny kłąb róży dzikiej. A pod wpływem chyba wiatru, nie wiem czego, przywalił się. Ale jaja. Mama będzie mówiła, że to nasza wina, że absolutnie coś musieliśmy źle zrobić albo to e, umyślnie zrobiliśmy. Dzwonię do niej, żeby nie było. Zjeżdżaliśmy dosyć szybko do Warszawy, więc już nic nie nagrywałam. Pani mama stłukła tyłek. W jakich okolicznościach to może Wam sama opowie, jak wróci. A, aczkolwiek ledwo chodzi. Nie jest to mocny czas znowuż. A... Tam pani Mele woła, nie Kirę. Niu, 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 niu. Kirka, Kirka, zobacz, co tu jest, co tu jest, tak. Cześć, cześć, oj. Cześć. Mhm. Miłość, psia miłość. Już się nie denerwuję? Już się nie denerwuję. No dobrze. Zatem kontynuując historię, pani mama zbiła sobie tyłek dosyć potężnie. W jakich okolicznościach opowie sama, ale nic poważnego jej nie jest. To jest tylko zbicie, wszystko w porządku, nie ma żadnych złamań, pęknięć, odłamków i tak dalej, i tak dalej. Um, hmm.
Ale nie to jest w tym wszystkim najgorsze. Kilka filmów temu nagrywałam się Wam z samochodu spod szpitala, gdzie odwoziłam pana tatę na diagnostykę. Taką obrazową, więc e, od razu e, z niego wyszedł. No, siedzieliśmy tam z pięć sześć godzin, dosyć długo, ale, ale, ale wyniki były po dwóch tygodniach, czy tam po tygodniu, nie pamiętam. No i wyniki są złe, moi drodzy. Nie wiem na ile złe, jutro będziemy konsultować to z lekarzem, natomiast w opisie mamy do pilnej dalszej diagnostyki pewne rzeczy i to chodzi o rzeczy nowotworowe, więc nie jest fajnie. Aczkolwiek e, życie mnie nauczyło nie panikować w takich sytuacjach, ponieważ e, nie każdy nowotwór to rak. E, w sensie nie każdy nowotwór jest nowotworem złośliwym, więc luz blues może to być coś w miarę niegroźnego, tylko do obserwacji i tak dalej, i tak dalej. Bądźmy dobrej myśli, ale przez pół roku powiem Wam, że posypały mu się wyniki zupełnie. Z początków rozedmy zrobiła mu się rozedma zaawansowana i ewidentnie jest to efekt palenia papierosów. Pewnie do tego stres doszedł, który też jest bardzo obciążający dla organizmu. I tak się podziało. Nic, damy Wam znać, jak tam sytuacja na froncie w momencie konsultacji z lekarzem, ponieważ to jest najważniejsze. Ja nie jestem lekarzem, nie powinnam interpretować tych wyników, natomiast widzę, co w nich jest. No i taki niepokój gdzieś tam w nas siedzi, co nam lekarz powie, nie? Ale wszyscy jesteśmy dobrze nastawieni, jesteśmy dobrej myśli, że to będzie coś bardzo niegroźnego. Pani mamo, jak stłuczenie pupy?
Jest stłuczenie pupy.
To chodź bliżej, bo cię nie będzie słychać. Jeżeli możesz oczywiście i masz ochotę.
Mogę.
Uuu, co to się wydarzyło?
To nie ja.
A tam nie ty.
Dzień dobry.
Jak pupcia?
Jak pupcia? Jest pupcia.
A boli?
Coraz mniej widzisz, że latam.
To dobrze, cieszę się. A opowiesz, jak to się stało, bo ja nie opowiadałam. No ale chodź bliżej, chodź.
No zsunęłam się z wersal, z narożnika, no.
Chodź, chodź, usiądź, opowiedz nam.
Ale tu nie ma co opowiadać, było bum.
Siadaj i opowiedz nam, jak to nie trafiłaś na łóżko.
No, trzeźwa na pewno byłam.
Nikt tego absolutnie nie sugerował, że było inaczej.
No, więc, a że nie wyliczyłam sobie kroku w tył, no to było bum.
Siadaj. Trajektorii... No to już tyle. Mama nie chce z nami usiąść, nie chce z nami pogadać, nic, nie będziemy jej zmuszać. Eee, zna, złapię fazę na gadanie, złapię. Kolejny dzień. Eee, wzięłam pana tatę, jedziemy po zakupy.
Tylko tak gorąco. Gorąco w samochodzie, czekam aż pan tata podjedzie autem, nie będę się tam mu pchała do samochodu, jeżeli jeszcze nie jedziemy. A przy okazji mam możliwość pogadania do Was. Słuchajcie, no tak się złożyło, że chyba pracę już mam. Nie jest to nic super ambitnego, nie wiem, czy to jest na stałe, czy nie, więc może nie będę mówiła póki co gdzie, co i jak. Aczkolwiek daję znać, że bezrobotna długo nie byłam, to znaczy w ogóle nie byłam, bo jeszcze pracuję u poprzedniego pracodawcy, ale w związku z tym, że zostało mi dwa tygodnie, to znalazłam sobie już coś na zastępstwo w nieco innej branży, aczkolwiek ta sama praktycznie specyfikacja pracy, którą wykonuję do tej pory. Więc zatem na chlebek będzie. No. Podjechał już pan tata, więc wsiadam i widzimy się po zakupach. Przyznam się Wam szczerze, że nie dodaję, nie stalam, nie, nie kręcę tego filmu, ponieważ żyję w dosyć dużym niepokoju znowuż o wyniki yy, taty, tateła, pana Tateła. I zobaczymy, co to będzie. Dopiero jutro mamy konsultację lekarską z lekarzem rodzinnym. Mieliśmy już do czynienia z pulmonologiem i reumatologiem, którzy opiekują się tatą na stałe i obaj mówią jednym głosem, że mm, potrzebne będzie skierowanie na onkologię, więc widzicie, znowu w nasze życie wchodzi taki straszny niepokój, stres o to, co będzie jutro. Bardzo możliwe, że nie będzie żadnej tragedii, że wszystko się ułoży i okaże się, że będzie happy end. Aczkolwiek nie odtajaliśmy jeszcze po naszej ostatniej tragedii rodzinnej i kolejny niepokój znowu w nas wchodzi. I to jest taki czas, który jest czasem złym, smutnym, pełnym takiego rozważania o tym, co się wydarzyło do tej pory, o tym, co będzie dalej i jak to wszystko będzie funkcjonowało. Może na wyrost, może nie na wyrost, aczkolwiek jest tak, a nie inaczej, dlatego też postanowiłam, że dam sobie troszkę spokoju z tym nagrywaniem i nie będę skakała przed kamerą jak małpka na sznurku, udając radosną, rozanieloną i mm, pełną pozytywnej energii, bo tak po prostu normalnie w życiu nie jest. I czekamy. Chcę teraz scalić ten film, dać Wam znać, co jest na rzeczy. Jak już będziemy wiedzieć coś konkretnie, to yy, dam znać. Bądźmy dobrej myśli, że będą to dobre informacje i wtedy będę miała większą motywację, większą energię i większe chęci do nagrywania. Tymczasem bardzo Was dziękuję za wyrozumiałość. Do zobaczenia. Cześć.